Dlaczego w Polsce potrzebne są fundacje prywatne? Polskie firmy od wielu lat przygotowują się do procesu przekazywania własności oraz zarządzania następcom, kolejnym pokoleniom. Proces sukcesji biznesu nie jest jednakże tak prostym rozwiązaniem, który można oprzeć tylko na polskich przepisach dotyczących na przykład testamentu, spadkobrania czy innych form przekazywania majątku prywatnego oraz majątku firm rodzinnych. Do tego celu niezbędne jest wykorzystanie instrumentów w postaci fundacji prywatnych. Takiego instrumentu do tej pory w Polsce nie było. Polscy przedsiębiorcy musieli wykorzystywać fundacje zagraniczne. Od kilku lat prowadzone są prace nad przygotowaniem odpowiedniej ustawy wprowadzającej fundacje prywatne dla polskich rodzin właśnie w Polsce. Ostatnimi czasy Ministerstwo Rozwoju przedłożyło projekt uzgodnień, założeń takiej ustawy, który był dyskutowany kilkakrotnie w ramach panelu ekspertów. Co jest istotne, wydaje się, że te założenia, które zostały zmodyfikowane w ostatnim czasie, pozwolą wykorzystanie, na wykorzystanie tego instrumentu przez polskie firmy rodzinne. Jak przewiduje projektodawca, ten projekt ustawy ma być przegłosowany w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a zacząć obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W trakcie prac zwracaliśmy uwagę na dwie istotne kwestie, które będą rzutowały na atrakcyjność tego nowego instrumentu dla polskich firm rodzinnych. Pierwsza to jest zachowek. Ponieważ głównym założeniem fundacji rodzinnych jest zachowanie integralności przedsiębiorstwa rodzinnego, czyli brak rozczłonkowania pomiędzy kolejne pokolenia, członków kolejnych pokoleń przejmujących władztwo i majątek firm rodzinnych, to prawo do zachowku powinno być przynajmniej ograniczone. Najlepszym rozwiązaniem byłoby wyłączenie prawa do zachowku, a tym samym przyznanie tylko określonych uprawnień beneficjentom fundacji. Wydaje się jednak, że, że tak daleko projektodawcy nie pójdą i ograniczą prawo do zachowku do określonych świadczeń z fundacji. Druga kwestia bardzo istotna to jest opodatkowanie transferów do fundacji oraz samej fundacji na rzecz beneficjentów. I tutaj także trzeba wskazać, że wielokrotnie zgłaszane uwagi w tym zakresie spowodowały zmianę nastawienia Ministerstwa Finansów, które do tej pory traktowało fundacje rodzinne jako swoisty wehikuł służący unikaniu opodatkowania. Projektowane zmiany, projektowane przepisy zapewne będą bardziej atrakcyjne i o nich powiem za chwileczkę. Jaka zatem będzie struktura fundacji rodzinnej? Projektowane przepisy przewidują, że fundacja rodzinna przede wszystkim będzie posiadała udziały, akcje w firmach rodzinnych. Zapewni to integralność tych przedsiębiorstw także w kolejnym pokoleniu, ale także w kolejnych następnych wielu pokoleniach, co umożliwi zbudowanie wielopokoleniowej firmy rodzinnej. Oczywiście majątkiem fundacji mogą być także inne składniki, o czym powiem za chwileczkę. Jeżeli chodzi o beneficjentów fundacji, będą to osoby fizyczne, najczęściej należące do bliskiego grona, do członków rodziny oraz organizacje pożytku publicznego. Ta druga organizacja, ta drugi beneficjent pojawia się dlatego, iż wielokrotnie polskie firmy przekazują część swojego majątku, dochodów na działalność charytatywną.
Wyznaczanie beneficjentów będzie należało do fundatorów, a w przyszłości do uprawnionych beneficjentów, czyli takich osób, które nabyły prawa do świadczeń z fundacji. Beneficjent będzie tak jakby spadkobiercą, ale nie będzie miał praw do majątku, ponieważ te prawa będzie posiadała sama fundacja. Oczywiście odrębną kwestią jest uregulowanie w statucie fundacji, w jaki sposób będą dokonywane transfery z samej fundacji na rzecz beneficjentów, tych osób, które będą uprawnionych do świadcz-, uprawnione do świadczeń z samej fundacji. Tak jak powiedziałem, majątek fundacji to to, co zostanie wniesione dzisiaj przez założycieli, właścicieli firm rodzinnych, ale także to, co zostanie wypracowane w przyszłości. Umożliwi zatem to pomnażanie polskiego kapitału, budowanie bardzo mocnych, o mocnych fundamentach polskich firm rodzinnych. Oczywiście w przyszłości właściciele, członkowie rodziny nie muszą zarządzać tymi firmami rodzinnymi, ale własność pozostanie przy rodzinie. Co jest istotne, to co sygnalizowałem przed chwilą, projektowane przepisy przewidują korzystne opodatkowanie transferów do fundacji oraz samej fundacji. Wkłady wnoszone do fundacji będą nieopodatkowane. Natomiast w przyszłości wypłacone dywidendy ze spółek należących do fundacji również nie będą podlegać opodatkowaniu na poziomie fundacji. Pozwoli to na swobodny przepływ środków finansowych między firmami należącymi do rodziny, a także budowanie nowych firm, inwestowanie w nowe przedsięwzięcia. Także wypłaty do beneficjentów będą dość korzystnie opodatkowane, bowiem zgodnie z ustawą o podatku od spadków i darowizn, a zatem wydaje się, iż w najwyższej stawce możliwej będzie to tylko siedem procent podatku do zapłacenia przez beneficjentów, o ile oczywiście będą oni zaliczani do najbliższego kręgu rodziny. I ostatnia kwestia to jest to właśnie, co sygnalizowałem na wstępie, wyłączenie lub ograniczenie prawa do zachowku. Jak się wydaje, projektowane przepisy będą przewidywały ograniczenie prawa do zachowku. Taka uprawniona osoba, spadkobierca, będzie miał prawo otrzymać tylko część zachowku odpowiadającą zyskom firm. Pozwoli to na zachowanie samego substratu firmy bez naruszenia udziałów, praw w tej firmie i prowadzenia bieżącej działalności gospodarczej. Nie zostanie firma ani jej właściciele pozbawieni majątku, który jest niezbędny dla dalszego prowadzenia działalności gospodarczej. Jednocześnie osoba, która wystąpi o takie świadczenie, czyli jakby quasi zachowek, zostanie pozbawiona uprawnień beneficjenta, czyli nie będzie mogła uczestniczyć w przyszłych prawach fundacji rodzinnych. Podsumowując, mam nadzieję, że projektowana ustawa stanie się istotnym elementem wzmocnienia polskich firm rodzinnych i będzie wykorzystywana przez wiele polskich firm rodzinnych w procesie budowania wielopokoleniowej firmy rodzinnej.
Pamiętajmy, że budowanie firmy wielopokoleniowej to nie to samo, co sukcesja biznesu. To nie przekazanie majątku i władzy, lecz zapewnienie przyszłym pokoleniom harmonijnego współdziałania i budowania przedsiębiorstwa rodzinnego. Pamiętajmy także, iż fundacja rodzinna nie powinna być pierwszym krokiem w budowaniu takiej firmy rodzinnej. Tym pierwszym krokiem powinno być zaplanowanie całego procesu budowy wielopokoleniowej firmy rodzinnej w postaci chociażby konstytucji rodzinnej, o czym już wcześniej mówiłem. Dziękuję.